Znaczy, zacznijmy może od tego, że kim w ogóle jest taki konsul czy dyplomata. W, no, w zasadzie konsulowie to prawie zawsze, z dyplomatami nie, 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 nieco to może czasami inaczej wygląda, ale my jesteśmy urzędnikami. Jesteśmy zgodnie z artykułem sto siedemdziesiątym trzecim Konstytucji e, mianowanymi, znaczy częścią służby cywilnej, mianowanymi urzędnikami, którzy tam ładnie właśnie w tej konstytucji jest napisane, że jesteśmy neutralni politycznie.
Mhm.
Czyli mimo tego, że reprezentujemy nasz kraj, to nie jesteśmy wybierani w wolnych wyborach, nie jesteśmy członkami partii politycznych, od polityków powiedzmy, no bardziej otrzymujemy instrukcje, jak ma być realizowana, czy główne cele tej polityki, ale no, te wszystkie szczegóły no to robią urzędnicy. To jest w Ministerstwie Spraw Zagranicznych dosyć pokaźna liczba ludzi, którzy na to pracują i no, jeśli co wybory miałaby się cały aparat urzędniczy zmieniać, no to to państwo, i myślę, że żadne państwo by nie funkcjonowało po prostu.
No tak, to prawda.
Więc my, my jesteśmy urzędnikami, powiedzmy od polityki z dala, a jak jesteśmy wybierani, no to powiedzmy są pewne, no można wnioskować o wyjazd do danego kraju.